Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o bogini obcych, dziwnej humanoidalnej postaci, która zostanie lepiej przedstawiona w nadchodzącym komiksie rozbudowywującym uniwersum obcego spod szyldu Marvela. Spekulacje na temat tej dziwnej, tajemniczej istoty rozpoczęły się tuż po ujawnieniu materiałów wstępnych do pierwszego komiksu o obcym, który ukazał się w tym roku pod szyldem Domu Pomysłów. Scenariusz do nowej historii o tym uniwersum napisał Philip Kennedy Johnson i już na sam początek przygotował niezłą zagwozdkę dla fanów, którzy dwoją się i troją, rozkładając na czynniki pierwsze i intensyfikując pomysły na temat, kim może być ta tajemnicza postać. Informacje promocyjne nakreślają nam opowieść Gabriela Cruza, będącego protagonistą tej historii. W pewnym momencie doznał on dziwnej wizji, w której widział demoniczną istotę nazywaną królową pośród trędowatych i boginią wśród robaków. Dowiadujemy się o tym podczas sceny, w której zwierza się z tego, co widział, sztucznej inteligencji o imieniu Bishop. Po zagłębieniu się w opis i zapoznaniu z wstępnymi planszami reklamującymi komiks, możemy wywnioskować, że chodzi tu o bóstwo ksenomorfów, postać przypominającą kobietę z cechami obcych organizmów, będącą uosobieniem grozy, tajemnicy i dzikiej natury, którą reprezentują przedstawiciele roju obcych. Cechuje się ona posiadaniem dwóch masywnych rogów, które przeplatane są dwoma mniej masywnymi naroślami. Na czubku tej korony wykonanej z utwardzonej skóry bądź karapaksu obcych możemy zaobserwować dodatkowe dwa rogi odgięte do tyłu. Tajemnicza postać przemieszcza się w pozycji wyprostowanej i przy poruszaniu się oplata prawdopodobnie ogon wokół własnej talii. Dysponuje również wydłużonymi dłońmi zakończonymi ostrymi pazurami. Do tej pory ten pasożytniczy gatunek był kojarzony z prostym instynktem i raczej ograniczoną inteligencją. Zobaczymy, czy dopisanie istnieniu obcych jakiejś ideologii związanej z ich powstaniem wpłynie pozytywnie na markę. Możemy się również zastanowić, czy bogini obcych istniała od początku istnienia tego gatunku, czy też powstała poprzez ciągły cykl poboru DNA organizmów, na których obcy pasożytowali. I będzie to zupełnie nowy początek dla tej rasy kosmitów. Według serwisu Screen Rant może to być postać na miarę Knulla, fikcyjnego superzłoczyńcy, który pojawiał się m.in. w komiksach Marvela, był on w końcu władcą symbiontów i jednocześnie ich stworzycielem, przy czym potrafił kontrolować ich kolonie za pomocą swojego umysłu. A wy co myślicie? Dajcie mi znać w komentarzu, kim będzie ta tajemnicza postać. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!